Halo!
Siema.
Idziemy! Chodź, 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 szybko.
Co to? Czemu?
Musimy wejść na samą górę.
Och. Ej, tak!
Szybko, nie ma...
Och, prawda, dziękuję.
Zdrowie, nie ma czasu do gadania, dawaj, kichaj mocniej, prykaj mocniej.
Nie mogę, co mam prykać, czy kichać, czy co?
I wtedy możesz szybciej wchodzić. Wszystko jest jasne?
Ej, oni coś rzucają z góry.
No lecą różne rzeczy, musisz uważać po prostu, żeby w ciebie nie walnęły, bo spadniesz.
O kurde.
Tak jak na przykład właśnie takie rzeczy. Piłka leci, uważaj, piłka jest najbardziej niszczycielska.
<laughs> To piłka czy dynamit? Nie, piłka.
No to była chyba piłka. O kurde.
O kurde, o kurde, o kurde. <laughs> Ej!
O! Prawie dostał, widziałem to. O kurde, leci kolejne, leci kolejne!
A, na mnie leci! Dobra. Na lewo.
Uf, dobra, ładnie, ładnie. Bo to jest, wiesz...
Kic, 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 kic. O nie! Kurde, to było blisko.
Blisko było, kurde. Avalanche to jest co? To jest tak jak wiesz, to jak idziesz w góry i jest... Spadają.
Tak, ja wiem, o co chodzi. To jest oszukać przeznaczenie po prostu. W Robloxie.
No. Ja zlazłem w ostatnim momencie, ci powiem. To nie jest oszukać przez... Ale ich tam walnie.
A co to jest?
O, odbiło się. <laughs> Zjechał! <laughs>
<laughs> I widziałem. <laughs> Nie!
Dostałeś?
No!
O kurde.
I to w dynie, chłopie, śmiesznie było.
O Chryst. Gdzie ty jesteś? Gdzieś z tyłu?
No chłopie, tak chlupnęło.
O nie! <laughs> Bekonik zjeżdża! <laughs>
O kurde. O kurde. A bekon zjechał, no faktycznie było.
Jestem to! A, zrobiłem!
Dobra. Aj, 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 aj. Mam 65 karta, na szczęście.
Jeju.
Ej, giniesz! Od razu. Nie, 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 nie.
Gdzie? Dobra, gdzie jest Maciek VR? Gdzie jest Maciek VR? Jest Maciek VR! Oponą dostaniesz czy nie?
Nie, nie, nie.
O, nie dostaniesz oponą. O, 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 o.
Nie, Bez opony się obyło.
A?
<laughs> Nie.
O, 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 jednak nie.
Czymś od grilla to było.
Przejdziesz, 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 dawaj, dawaj.
Tararara.
Jeee, dobrze, nice.
Siódme miejsce.
Tutaj jedna osoba, widzę, jeszcze tak sobie chodzi. Czy ktoś z tyłu?
Start spectating.
A, ci, co są na górze, mogą chyba zrzucać też. Tak, ci, co są na górze, mogą zrzucać.
Kto? Gdzie? Jak?
Mogą utrudniać innym graczom.
Kiedy? Czekaj, czekaj, czekaj.
Na kolejny raz to zobaczymy, bo Bekon, widzę, rzuca i tu utrudnia jednej osobie i cały czas w niego <laughs> rzuca tylko.
A szplif? Co to znaczy splif?
<laughs> Spliff?
Spliew.
Spliff to jest taka...
Spliew.
O, od razu mam trzeci poziom, wiesz?
A ja...
Spliff to jak biegasz po tym, to znikają klocki.
Aha, dobra, dobra, dobra.
No, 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 no. Ale powiem ci ładnie, ten tunel jest zrobiony, wszystko w ogóle tak ładnie.
10 sekund. Ej, dobrze, oni tak to zrobili.
No.
Up.
Z grawitacją w ogóle i z czym tylko. Dobra, lecimy kolejne.
Up. Up.
Pamiętaj, musimy być pierwsi.
Dobra.
Dawaj, lecimy na górę, lecimy na górę. Musimy być pierwsi, musimy zrzucać rzeczy na ludzi.
Lodowa mapa. 3 minuty.
Pum. O, to jest śliskie, więc uważaj.
Dobra, ale wzajemnie się popychamy.
Pum, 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 pum. Dobrze. Bardzo dobrze. Pamiętaj, że z góry... O kurde, jak lecą te rzeczy. W jakim tempie. O kurde.
Czekaj, bo leci środek! Leci na środek!
O!
Dobra, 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 dobra.
Nie wiem, czy ktoś dostał, czy nie. Ciężko stwierdzić.
Nie, chyba nie, za szybko. O.
Ja się chowam za tymi, za takimi wystającymi.
Ta. O nie, nie, no patrz, pacnęło mnie, no.
O nie! O! A, skosiło cię!
No patrz, na sam dół zleciałem.
O nie!
No na sam dół, poważnie? Czy oni są poważni?
Ty! Ile tych rzeczy tu leci w tym momencie?
<laughs>
Co jest?
Ej, <laughs> ej, trochę jest ich dużo.
<laughs>
O kurde.
Jezus, niektórych tam musiał zgniecić. Ktoś został zgnieciony! Przez to nie!
O kurde.
O kurde!
O nie, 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 o nie. Ciu, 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 ciu. Udało się.
Wielka kostka lodu jedzie! Z jakimiś kosami w środku, kurde.
Nie, nie, nie.
A nie! O,
Jaki fart, jaki fart, jaki fart. Nie, nie, nie.
o kurde.
Sople jadą na mnie też, kurde.
<laughs> Ja też prawie soplem dostałem.
Dobra, kulka, kulka, kulka mocy.
O kurde, o kurde. O kurde.
Dobra, tutaj dam radę. Maksymalnie na prawo chyba. O nie, o nie, o nie, o nie.
O nie, o nie!
Dobra, o nie, o nie.
<laughs> Powiem ci, że daję radę!
Nie, kulka! Kulka, nie, nie!
Dobra, o nie, nie zrzuć mnie. Dobra, nie zrzuciło mnie. Jest okej, jest okej.
Jaki fart.
To mnie będzie chciało zrzucić.
<laughs> Ile chłopy tu leciało, że...
Dobra, jest. O kurde, o kurde.
O nie, zwrot, powrót!
O kurde.
Powrót!
Jest! <laughs> Przeszedłem! Dobra, tak, chciałbym... Chwila, respawn?
Dobra, ja tutaj skoczę.
A dlaczego niektórych tam cofa?
Jak cofa? O, dobra, tu przeczekać trzeba, przeczekać trzeba.
Nie no, bo jest, że try again.
Że od nowa masz spróbować?
Huh.
Przegrałeś?
Aha, aha, dobra, rozumiem już wszystko.
Nie, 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 nie.
Bo jedna osoba jest zrzucającym.
A ty jesteś rzucającym?
Nie, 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 ktoś inny, dlatego jego tam nie zrzuca, bo to jest osoba, która zrzuca i przeszkadza innym po prostu.
Nie, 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 nie. Dobra, udało się.
<laughs> Co?
No, zobacz, ja już jestem na półmetku, jestem na półmetku.
Ja myślałem, że to wiesz, randomowo lecą rzeczy i kto wygra, to potem zrzuca, a to nie.
No ta.
To jest jeden...
O nie, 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 o wiedział o mnie. No nie, wstań, wstawaj, wstawaj, wstawaj.
O nie, Maciek! Maciek! Maciek!
Dobra, udało się.
O!
Tak daleko nie poleciałem aż, dobra.
<laughs> Ale ci się udało.
O, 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 o.
Nie, no to raczej nie, nie. O, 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 o.
<laughs> Ej, co to za...
Dobra, ostrożny. Ja szedłem tu przy tym.
Co to za tornado? Co jest w ogóle? Co jest?
A!
Nie!
O nie!
<laughs> Ile tego? <laughs> Powiedz mi.
<laughs> O nie!
Nie! Podkosi... No nie, no 0 HP. Ta.
Zginąłeś!
Nie, no wstawaj, Maciuś.
O nie!
No nie, jednak na sam dół.
Wiesz, że można być dwa razy mniejszym? Ty wiesz, że można popychać graczy?
Be big, be small.
Wiesz, że można popychać graczy?
Push player za 90 robuxów.
<laughs> Nie zdążę tego, w kolejnym ranie to kupię. Bo nie mam na razie wrzuconych robuxów na tego.
To jest dobre. Dobra.
O, znowu ja biegnę.
Szybko biegnijmy do góry.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ile ludzi się... Ten. A ty, tamten rzucający był dobry, nie? Bo bardzo dużo leciało rzeczy faktycznie.
Co się internecie?
Halo? Internet?
No, mój internet chyba coś umiera przez chwilę. Powiem ci.
Ała, ała. Czemu nic nie leci?
No lecą, lecą, bo to z samej góry leci.
A dobra, bo tak daleko musimy dobiec.
Więc to chwilę. Powiem ci, na razie mam tego farta, mam nadzieję, że nie zapeszając, że jeszcze ani razu nie dostałem niczym.
No. Ja dostałem, wiem, jakie to jest uczucie. <laughs> O kurde, zapomniałem, że muszę unikać.
Kurde, a najgorsze jest to, że jak trafi cię coś, to jeszcze dostajesz obrażenia.
Tak.
Więc jak dostaniesz 2 czy 3 razy, to jest zdecydowanie gorzej.
O nie, to prostota na mnie, ała!
Co to za dźwięki? O! Dostałeś? O nie, Maciek!
No.
Widziałem, jak dostałeś.
<laughs> No nie, no nie, no nie, no nie.
<laughs> Musisz wstać.
Dobra, ale wstałem, wstałem, wstałem.
Wstań, powiedz.
Nie jesteś sam. Na, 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 na.
<laughs> I nigdy coś tam już nic. Nie po...
<laughs> Palety lecą, paleciaki.
Ło. Paleciaki, dalej lecą paleciaki, uważaj. O kurde, o kurde, o kurde.
Może tą oponę przeczekam? To jednak był dobry wybór. <laughs> Dobra.
Ja ci powiem, tu jest dużo rzeczy.
Ja, wiesz co?
O kurde.
O nie! O kurde, tego nie widziałem.
<laughs>
Ale farta miałem.
O nie! To, o nie, to leci idealnie na mnie. O, dobra, nie, nie idealnie na mnie.
Wiesz, co jest najlepsze?
Dobra, nie ma takiej opcji.
Że... Weź tak...
No nie! Jak mnie dotknął! Wstawaj, wstawaj! Nie ma takiej...
O nie! To Krystian? Nie, to nie Krystian, dobra. Nieważne.
Chłop tylko tu z jednej strony spycha rzeczy na nas.
A widzę, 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 widzę. Jednego strącił od was. O, drugiego!
Mnie nie! <laughs> Przeszedłem! Nie udało mu się!
Szybko, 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 szybko.
<laughs> Przelazłem. On tu rzuca w nich, jak puknie w... O, nie zdążył.
Jest, udało się! Mi się udało, mi się udało.
Dobrze, Maciek, dobrze, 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 bardzo dobrze, muszę przyznać.
Co to jest? Would you like to respawn?
Ciśniesz, ciśniesz.
No, thank you.
Czy chciałbyś się zrespawnować?
Nie.
Ale nie potrzebujesz.
Nie potrzebuję.
Więc no, dobra, ja sobie tylko na szybko muszę jakieś małe ilości robuxów wypłacić.
Buffy.
Nie, nie, nie.
Buffy, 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 buffy.
Tutaj jakieś 100 robuxików takie na szybko. Pyk, dobra, dziękuję.
<laughs>
Szybko sklep. Sklep, otwieraj się! Szybko.
Be smart mi się wydaje, że tu chodziło, o to chodziło.
Popychaj graczy. Popychaj graczy.
Maluteńki Maciuś!
Dobra, teraz jak mogę popychać graczy? Press left mouse button to push players.
Zobacz, jaki maluteńki jestem.
<laughs> Działa! <laughs>
Tak? O, łyżki lecą, łyżki lecą. Jak będziesz głodny, to zjesz.
O kurde, a raz na ile mogę ich popychać?
O kurde. A bo my jesteśmy w cieście. Nie, w wafelku jakimś.
Maciek, chodź cię popchnę lekko.
Nie, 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 nie.
No chodź, Maciek.
O, nie, nie, nie.
O kurde, ile rzeczy leci. O nie! Pierwszy raz O nie, jestem... No jestem na samym dole.
Tarararara, tarararara, Maciuś leci. Tarararara.
Jezu.
<laughs> Mini Maciuś.
Ile rzeczy poleciało.
<laughs> Mini Maciuś.
Gdzie ty jesteś? Biegniesz gdzieś tam?
No.
O kurde, o kurde.
Jestem mici pici, mici pici maciuś. Co ty, jumper mi tutaj skoczysz tak szybko?
Ktoś dostał, nie jestem pewien kto. Ale ktoś dostał ewidentnie. O kurde, ile tam pączków. Ty, z jaką prędkością te pączki lecą.
<laughs> Ła, no zrzuciło mnie!
Chryste.
No nie! Krystian, no lecę niżej. Gumisie lecą.
<laughs> Popchnąłem kogoś!
O kurde, o kurde.
I tam zjechał! <laughs> O nie, to jest karma. O, dobra, jednak nie.
Tu.
<laughs> Jednak nie karma.
O nie, o nie, o nie, słodycze zlatują na dół.
<laughs>
Ciastko leci też.
Słodycze, ciastka i inne pyszności. Ej, patrz na tego kolesia obok mnie, patrzysz? Patrzysz na tego... Nie, nieważne.
Gdzie ty jesteś? A tutaj.
Chciałem powiedzieć, patrzysz na tego kolesia obok mnie i to w sumie nie było ważne.
A tu. Nie, pomóż mi! Nie, nie, widelec!
To.
Kurde, dobra, udało się.
O nie!
Jak ty ominąłeś to, ja nie wiem.
Nie!
<laughs> Jednak cię dosięgło.
Wstawaj!
Dobra.
Wstawaj! A!
<laughs> Leć, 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 leć do kolejnego.
Maciek, chodź tu, tchórzu!
Nie, nie, nie.
Ktoś, kto teraz rzuca, radzi sobie bardzo dobrze, muszę przyznać. O kurde, ale dostałem, nie dostałem tym.
O kurde.
O Jezus, jakim fartem.
Jaki spam poleciał, jaki spam poleciał tutaj z tej strony. Lecą jeszcze jakieś żelki czy coś.
No, to samo mówię.
To dobra, teraz, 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 teraz.
O kurde. Jaki syp śmieci! Co tu się stało?
No.
Ktoś się chyba pozbył wszystkiego, co mógł.
Chyba wszystko rzucał, co miał.
O kurde. Co ty tam robisz? Ty jesteś jakiś szalony. Jesteś szalona. O kurde, dostaniesz pączkiem?
Mówię ci, nie, nie, nie udało się, pierwszy, pierwszy. Uff, uff.
O nie. No nie! No nie! Na samym końcu mnie trafił. Tym pączkiem na samym końcu.
Krystian, gdzie jest? Ty zginąłeś?
Ja zjechałem sobie na sam dół.
A bo zginąłeś, 100 HP.
Nie udało mi się. Ty mały jesteś, dlatego taki jesteś, cwaniaku.
Ja jestem na cwaniaczka. Ła! Za co to?
<laughs> Za darmo leż.
A dawaj mnie. <laughs> Shop.
<laughs> A po co nam w ogóle poziomy?
Że pewnie coś zdobywać później lepszego.
Że może, no. To tak może być, no. Slippery slope. Patrz, patrz, patrz.
O.
Chodź, chodź obok kogoś i ja ci pokażę.
No.
Starajmy się iść obok tego. Nie patrz, ta dziewczyna przed nami.
No.
Chodź za nią. Dobra.
Jest zaskoczyła na prawo.
Dobra, ten gościu przed nami.
Uważaj!
O kurde. Chodź, ten gościu przed nami. Chodź, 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 chodź. Patrzysz na tego obok mnie, patrz.
No, no, no.
Popchnąłem go. <laughs>
<laughs> A wiesz, <laughs> on ogólnie wcześniejszą rundę prawie wygrał, to idealnego trafiłeś. Bo on wcześniej na farcie dostał po prostu klockiem. A nie, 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 Krystian, lepiej uciekaj.
O kurde.
O kurde, Krystian, co ty robisz?
No, ja robię uniki.
Idę tam tego gościa przede mną zepchnąć.
Dasz radę tak daleko?
Nie wiem, no on będzie czekał teraz pewnie moment, żeby nie zostać...
Oni... Ujo! Jaki fart ja zrobiłem dwukrotny. Sopelkiem dostałem jednak i na sam dół zleciałem. No nie, no nie, no nie, no nie, no na sam dół zleciałem.
O nie! To najgorzej w sumie.
No nie, no jak? Dlaczego aż na sam dół?
O kurde! Nie! Nie! Dlaczego dostałem aż za 80% zdrowia? Co jest?
<laughs> Ty!
To jest jakiś scam.
Powiem ci coś jedno, nie? Tą panią, którą chciałeś wcześniej uderzyć, to ona jest koło mnie dopiero, nie? A ja zleciałem prawie na sam dół! <laughs> Dostała jednak.
Ja tu kogoś jeszcze walnę, mi się wydaje, tego telewizora przede mną.
O nie, o nie. Za 100 HP dostałem!
Chodź tu, tchórzu.
65. Ja zginąłem, muszę cię obserwować.
<laughs> Zrzuciłem go.
No thank you.
<laughs> Zrzuciłem go niżej. <laughs> O nie, zaraz dostanę.
Patrzę, patrzę jak skaczesz.
Zaraz będzie karma jak nic.
No, ten z przodu, kurde, wygrywa, nie?
<laughs> Karma wróci.
Dobry jest.
<laughs> Tam ktoś na górze nie może, podrzuca te rzeczy jakoś randomowo. Zaraz we mnie rzuci na bank. O, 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 o.
Uważaj. O, o.
Randomowo dostanę czymś, nie? Nie! Jest!
Dobra, udało się, udało się.
Jest!
Ktoś jeszcze biegnie?
Nice!
Biegnie, jakiś skibidi telewizor.
Biegają, biegają, tak, tak. Chwila, nie, tylko telewizor. A, telewizor zginął, telewizor ode mnie dostał i zjechał.
A, i 50 sekund i w połowie drogi jest.
No bo ja go zrzuciłem.
Notification plan display names.
Ja go popchnąłem, to... O, zginął właśnie.
O.
Koniec. <laughs> Nie udało mu się niestety.
A.
<laughs> Ty, ale graliśmy niedawno, zobacz, już mamy 10.
A.
poziom, a większość osób ma 0 na serwerze.
Ja mam siódmy. Ale jestem mini Maciek.
Co jest? Jesteś minima... Witam, mini Maciek, siema.
Siema, siema.
Ja chciałbym zrzucać teraz, ja chciałbym pchać. A co to jest za klocek? Brick Blaster? Launch bricks at the running team? Co jest? W sensie, że mogę zrzucać go. Co?
E?
Dziwne. No widzisz, znowu nie...
Ja nie jestem rzucającym.
Ja też nie jestem znowu rzucającym.
Ale wafelki takie lubię jeść.
To jest dziwne. Wafelki konkretne, konkretne, zgadzam się.
Tu 22 poziom u mnie skacze.
Ale gierka fajna, nie? W sumie jeśli chodzi o taką rywalizację.
Fajna, fajna. Nie, jest spoko. A ten gościu za tobą w ogóle ma 22 level.
Leci. Leci. Kto? Który?
O kurde.
Książka? Już nie.
<laughs> Ale się musiał stiltować teraz. <laughs> Co myśli? Ja to lecę, jest fajnie. O, Dunacik.
A wiesz, że ja zaraz mogę znowu kogoś popchnąć?
Czekaj.
Tego przede mną mogę.
Ile?
O!
O. Dobra, odbiło się idealnie, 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 idealnie.
O nie! O, myślałem, że będzie karma, ale nie! Jeden gościu dostał z widelca chyba, a drugiego popchnąłem. <laughs>
Kurde. A czemu niektórzy tak szybko lecą?
O kurde!
<clears throat> O, to on za mną dostał.
O kurde, ile że... O, siema Maciek!
Siema! Co, gdzie ty jesteś?
Wiesz, że chyba te osoby dwie, które zepchnąłem, tam zginęły?
O kurde. O kurde.
No, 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 no.
O kurde, gumiś leci!
A co to za misiek leci?
Gumisiek!
<laughs> Udało się, udało się.
<laughs> O Jezus.
O jak cię...
Chłop tu ciastkami w nas rzuca.
Ty, ale chłop to chyba we mnie celuje, co? Tak ewidentnie widać to chyba.
<laughs> No ty jesteś mały, albo we mnie celuje, ciężko stwierdzić.
Ty, ewidentnie. Dobra, dobra, uda mi się, uda mi się, uda mi się, uda mi się.
Ty... On tu chyba nie patrzy w to miejsce.
Patrz, udało mi się!
Mi też!
Ja...
Res! Chyba we dwójkę tylko to przeszliśmy na razie.
Na razie tak. Start spectating.
O, jedna osoba właśnie spadła na sam dół praktycznie. Czyli tak, jemu się tu respią rzeczy i on może nimi stricte rzucać.
A, ja widzę, no. Śmiesznie to wygląda. A kumam.
<laughs> Czyli on teraz skupia się w sumie na tej jednej osobie <laughs> i trafia go widelec.
Ta. I reszta może przebiec.
O, nie trafił go. O nie.
O ja.
Nie, nie trafił go.
No.
O, a i ukończył jako trzeci. A cała reszta to jest tam, a randomowo sobie coś leci.
Ta, gdzieś tam w połowie drogi są.
Jakieś randomowe po prostu itemki sobie latają. On w ogóle gdzieś za mapę to wyrzuca, kurde.
Ale jak on to rzuca? Ja nie mogę przestawić kursora.
Za mocno, za mocno. Ja bym, wiesz co zrobił? Ja bym poustawiał sobie dużo rzeczy z przodu na samym początku i potem jedną rzeczą je wszystkie zepchnął naraz.
No. No ta. A, no.
<laughs>
Tylko nie wiem, jak to działa, nie? Ogólnie.
To by było, no, zakładam, że po prostu myszką przeciągasz w jakiś sposób, ale... Widzisz, on na przykład, patrz, bekon jest blisko podejścia. O, teraz chyba dopiero go zauważył, bo pączkami zaczął rzucać w niego. No, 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 ten bekon sobie dojdzie zaraz. No i doszedł.
Dojdzie, o.
O, nie!
Daj.
A, dobra, doszedł, doszedł, doszedł.
Jest, czwarte miejsce.
A ta osoba, która miała 22 poziom, co mówisz, właśnie chyba zginęła. <laughs> Co ją wywaliłem na samym początku.
Jaki wstyd. Jaki wstyd, nie?
<laughs> Bo ją wywaliłem na samym początku.
MVP of the round. Aha, okej.
Najgorzej na świecie. <laughs> Być wywalonym przez kogoś po prostu.
Śmieszne, śmieszne.
<laughs> Piękne.
Hazem.
Ale widać, że niektórzy wchodzą, grają jedną grę, przegrywają i wychodzą. Oni w ogóle chyba nawet expa nie dostają, jak nic nie przeszli. My dostajemy tyle expa, bo...
Chyba nie.
<gasps> Jestem zrzucającym!
O kurde.
To i dosłownie jest tak, jak mówiłem,
Że?
że możesz ustawiać sobie ile rzeczy chcesz.
I to robisz?
Pokazać ci? Patrz, patrz co się teraz...
Nie, ty robisz coś innego.
Patrzysz, co się teraz dzieje?
O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, to już widać, że... O kurde, o kurde.
No.
<laughs> Leci trochę, leci.
Tu jest grubo, tu jest grubo.
Ej, ej, ale widać, że teraz leci ciężej trochę.
I lecą piłeczki też.
O kurde.
Ja po prostu sunę wszystko, co mam, nie?
Dobra.
Pum, pum.
<laughs> Jaki fartus.
Mówisz? Fart z niektórymi rzeczami?
Ja miałem fart. Na środek ja bym bardziej kierował, bo biegną środkiem. Nie wiem, czy widzisz ich.
Co ty, na razie z tej strony to ja nawet ich nie widzę. <laughs> Ja po prostu rzucam.
O, o, dostał w czubę. A, nie!
Jeszcze chyba nikt nie zginął.
Nie! Nie! Nie!
Ktoś dostał chyba.
Nie! Nie! Nie!
Bardzo fajnie się rzuca tymi żółtymi, bo one bardzo
O nie.
Tutaj kolcami też można pewnie byłoby fajnie. Powiem ci, problem z czasem jest taki, że bardzo...
No.
<laughs> O kurde, ktoś tam podostawał. Że bardzo mocno kończą się niektóre rzeczy. O kurde.
<laughs> Śmieszne.
Możesz sobie poustawiać trochę rzeczy i możesz wszystko naraz lecieć, wiesz?
Nie, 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 proszę nie, proszę nie. Proszę nie!
Pyk. Tobie pozwolę przejść.
Dziękuję, mini Maciek pięknie. Jestem pierwszy. Start spectating.
Co jest? Jak on niby przelazł? No zrzucaj to na dół. Co jest? Aha.
O, przebieg.
Czasami ciężko łapie. Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze w ogóle został, szczerze mówiąc.
Jest na samym dole, wiesz, ten z książką się spłakał i nie idzie do góry, ten 22 level.
<laughs>
Jest na samym dole, jest na samym dole, spłakał.
Co to jest w ogóle autopilot? Czekaj, bo ja zrobiłem coś. Autopilot.
Że jak to ma lecieć?
Nie wiem. A, czyli też samo zrzuca jakieś.
Aha.
No.
<clears throat> No.
To w ogóle nikt już tam się nie rusza? Nikt już tam nie idzie?
Nie, tamten łepek to w ogóle się stiltował, się obraził i z lewej stronie za rogiem mapy stoi na samym dole. Spłakał się.
<laughs>
Spłakał się.
Czyli powiem ci, najlepiej byłoby stać chyba bokiem, tak jak teraz mniej więcej stoję sobie i sobie to po prostu popychać. I to, co spada na bieżąco, po prostu zrzucać. Żeby się robiła taka mega fala, nie?
O, ale chłopie, zobacz, jaką lawinę teraz robisz.
No, a jeszcze nie wysłałem tych tutaj, które leżą już jakiś czas. Tych lekkich takich.
Grubo jaka lawina się zrobiła, nie?
Zobacz. <laughs> Ej, Maciek, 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 Maciek.
Oła! <laughs> Jeszcze w beret mnie uderzył, no.
<laughs> Także dziękujemy serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku, Gra się, pa pa!
Pa, pa!